Jacek Stachursky, tak to on. Aż muszę się napić kawy. Wymiana zdań.
<laughs> Oczywiście, że tak.
Dzień dobry. O czym tam rozmawialiście? Dzień dobry, cześć Jacku.
Witaj. Gdzie właściwie?
Róża ta przyznała się, że jest twoją fanką? Czy nie? <laughs>
Tak gdzieś tam na, że tak powiem, na szlaku czasami się mijamy.
Spotykacie?
Tak, tak.
A, no proszę.
Nie jest to jakoś coś poważniejszego, ale przez tyle lat mieliśmy...
Na szlaku politycznym?
No nie.
No właśnie. No trochę bym była zaskoczona. Chociaż no, gdzieś tam jakiś akcent w twoim życiu lokalny, jeśli chodzi o to, się pojawiał swego czasu.
Raczej społeczny, bym powiedział bardziej.
No, to znaczy, no tak, społeczny, ale lokalny się pojawiał.
Tak.
25 lat minęło.
Tak.
Jak jeden dzień.
No cóż, po prostu dobrze odpowiedzieć coś takiego standardowego, co się zawsze mówi, no takie jest życie. No co zrobić?
<laughs> Czasu nie zatrzymamy.
<laughs> Nie, aczkolwiek tak, zresztą pewnie tobie i wszystkim wiadomo, czas to jest pojęcie względne po prostu.
Absolutnie.
Wszystko zależy od punktu odniesienia.
Czy widziałeś film Interstellar? Tam jest pięknie czasoprzestrzeń pokazana.
Oczywiście. Oczywiście.
Ja przepraszam, ale znaczy mój mózg tego nie ogarnia. To jest coś niewiarygodnego, jak w tym filmie zostało to pięknie pokazane i wyjaśnione, jak to wygląda i funkcjonuje.
I dobrze, że takie filmy powstały, aczkolwiek wydaje mi się, że dla wielu osób on jest troszkę... To jest... Jednak jak się na to popatrzy, to jest dość trudny film.
Jest, jest.
To trzeba jednak chyba troszeczkę jeszcze raz, że wyobraźni mieć, ale troszkę jednak tej, że tak powiem, świadomości, bo nie chcę powiedzieć, że wiedzy, żeby po prostu tutaj jakby nie nadinterpretowywać tej sytuacji, ale troszeczkę takiej pewnej świadomości właśnie pewnych aspektów i to naukowych, paranaukowych trzeba mieć, żeby starać się to zrozumieć, tak?
Mhm. Mhm.
Ja kilka razy w życiu trafiłem na wydawnictwo, bo nie mówię już o filmach, a ewidentnie, które po prostu kilka razy musiałem cofać się i czytać, żeby po prostu zrozumieć pewne rzeczy. I było to dla mnie naprawdę trudne, a wynikało to właśnie z braku świadomości pewnej. To już nie powiem, że wiedzy czy doświadczenia, ale świadomości.
Mhm.
I ten film jest właśnie też taki, że dobrze go nawet kilka razy sobie obejrzeć. Tak, tak.
Obejrzeć, tak. I przede wszystkim w skupieniu. To nie jest taki film towarzyszący, że nie wiem, siedzisz ze znajomymi, rozmawiasz i czasami rzucisz okiem na to, co się dzieje na ekranie, tylko jednak pełne skupienie.
Tak, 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 tak.
Ale genialny film i zresztą Matthew McConaughey absolutnie szapoba. Zresztą on teraz 50 skończył i w wieku 50 lat stwierdził, że otworzy się na social media, znaczy wcześniej był na Twitterze i na Instagramie otworzył konto, że tam w ciągu dnia już ma milion followersów.
Mhm.
<laughs>
No, wielu pewnie mu zazdrości. Słowo zazdrość nie jest najprzyjemniejsze, ale każdy...
Nie, bo jakoś się bronił przed tymi social mediami. A jak to u ciebie wyglądało? To tak od początku gdzieś było ci bliskie, czy to też uważałeś, że to jest rzecz taka, dobra, będzie jakaś tam moda na to przejdzie i tak dalej, do niczego mi to nie jest potrzebne? Czy to jest jednak fajna przestrzeń na kontakt z fanami?
No to trzeba trochę uważać. Ja nie wiem, czy u mnie był taki proces, że musiałem się przed nim bronić, czy nie. To było jakoś tak naturalnie to do mnie dotarło. To znaczy po prostu ze względu na to, że uczestniczyłem w ogóle w tym procesie społecznym, że to w ogóle powstało i że to jest.
Tak, tak.
Więc, że te wszystkie, no, przepraszam, że użyję tego stwierdzenia, te ruchy, które ja wykonałem w stosunku do swoich ewentualnie, nazwijmy to social mediów, to wynikały w dużym takim skrócie, jakby powiedzieć, z przypadku i z obserwacji innych. Natomiast łapałem się też na czymś takim, że po prostu, żeby przypadkowo nie popadać w pewnego rodzaju twórczą rutynę, to znaczy starać się kombinować cokolwiek, żeby cokolwiek zrobić, żeby umieścić, no bo wypadałoby, że skoro inni robią to codziennie, czy co jakiś czas i niestety, ale nie co kilku dziennie, tylko raczej kilka razy dziennie.
Mhm. To coś, tak. Mhm.
W związku z tym dochodzi do takiej sytuacji, jak u artystów jest czasami, że po prostu człowiek się zastanawia, co by tu, kurczę, wykombinować, nie? Żeby wrzucić. I na tym chyba każdy, kto ma do czynienia właśnie z tym obszarem, się łapie. A może takie zdjęcia, a może takie ujęcia, a może takie, a to już jest trochę nudne, to już się pewnie coś... I to jest niebezpieczeństwo tego wszystkiego.
Mhm.
Natomiast ja traktuję bardziej social media jako platformę informacyjną w mojej sytuacji. I
Czyli mniej życia prywatnego, a więcej tego, co dzieje się muzycznie.
żeby starać się, że ja, przepraszam, pozyskałem pewną grupę moich sympatyków, którzy mniej lub bardziej aktywnie śledzą mnie właśnie w tych miejscach i w związku z tym mam możliwość, żeby im przekazać pewne informacje, na których mi najbardziej zależy. No wiadomo, że najważniejsze informacje o mnie dotyczą mojej działalności artystycznej, tak?
Mhm.
Poprzez działalność twórczą artystyczną przekazuję informacje dotyczące działalności estradowej. Są dwa obszary najważniejsze w moim życiu w ogóle, tak?
Mhm.
I to wykorzystuję i myślę, wydaje, że to się w miarę sprawdza. Oczywiście ja też bym chciał mieć 2 miliony odbiorców, bo łatwiej docieram z informacją i o wiele łatwiej jest mi, przepraszam, że też użyję takiego stwierdzenia, żonglować pewnymi rozwiązaniami, które są dla mnie istotne z punktu widzenia działalności estradowej na przykład, tak?
Mhm.
No ale też nie mam źle, nie?
No, myślę, że absolutnie nie. Biorąc pod uwagę też, ile na przykład odsłon jest twoich numerów czy teledysków na chociażby takim YouTubie, no to naprawdę chyba nie masz powodu do narzekań.
Tak, ale też widzisz, muszę ci powiedzieć, że artyści też na tym łapią i wydaje mi się, że gdzieś tam też przechodziłem przez ten okres, że jednak Patrzę na innych, którzy mają więcej. I kurczę, i zawsze...
<laughs> To spójrz na tych, co mają mniej.
To jest jak z piosenkami, że jak słyszę dobrą piosenkę, kurczę, to też to nie ja, cholera, to zaśpiewałem, nie?
<laughs> Ale masz tak?
Tylko tak, oczywiście, że tak, słyszę świetną piosenkę. W przypadku na przykład piosenek zagranicznych, to miałem jeszcze tą uprzejmość losu, że zawsze mogę spróbować zdobyć prawa do tego i zaśpiewać ją w języku polskim. I wielokrotnie w moim przypadku się to zdarzało. Niektórzy nawet, że tak powiem, jacyś złośliwcy, no jakby nawiązywali do tego, że właściwie to jestem jednym z bardziej z coverowców, niż ludzi, którzy śpiewają.
Wiesz, Joe Cocker też był głównie coverowcem i proszę, jaki był znany na całym świecie i wielki, i pewnie połowa ludzi nawet nie wiedziała, że to są covery swoją drogą.
Dokładnie. Czasami się dowiadujemy w takich sytuacjach dość okolicznościach, jak się to mówi, przypadkowych, aczkolwiek przypadków tak jak wiadomo nie ma, tylko są właśnie zbiegi okoliczności, że piosenki, które nam się wydaje, były przypisane do jednego twórcy, który je wypromował, który zrobił z nich wielkie przeboje, kompletnie nie pochodzą z jego repertuaru, tak?
Dokładnie, dokładnie.
I to tak z takiego repertuaru...
Ale to też jest, ja myślę, trochę taka świadomość, o której wspomniałeś, że to jest ta świadomość i ta wiedza, znaczy może tutaj wiedza jednak, ale bycie świadomym tego, coś cię nawet słucha, ogląda, nie wiem, czyta i tak dalej, tak? Że jak poznaję jakiś utwór, nie wiem, chcę poznać jakiegoś artystę, no to abstrahując od tego, że pewnie wszyscy głównie chcą znać szczegóły swojego życia prywatnego, no to też fajnie jest poszukać, czy ten utwór właśnie, nie wiem, gdzieś wcześniej nie był, a kto go wykonał, a jakie były te wykonania, a czy ten, którego słucham, to jest taki faktycznie najlepszy, najbardziej mi odpowiadający, prawda?
Mhm.
Znaczy ja tak zawsze miałam, że gdzieś tam szukałam.
Tylko że widzisz, ja tutaj nawiązując właśnie poprzez to, co ty mówisz, do tego, że muzyka i po prostu potęga płynąca z muzyki jest na tyle, jest pewnym takim szlachetnym rozwiązaniem dla artysty, że ja mogę czerpać z tych doświadczeń.
Mhm.
Czyli jak ja słyszę piękną piosenkę w języku, powiedzmy sobie gdzieś tam angielskim, jest to piosenka country, na przykład miałem taki utwór Restless Heart, takiego zespołu Restless Heart, gdzie ja zaśpiewałem Gdy zapłaczesz, nie znając tekstu i powiem szczerze, ja wtedy nawet do końca tak dobrze nie znałem angielskiego, żeby nawet wsłuchać się w tekst, który jest zaśpiewany i jakby z przekazu tego utworu, z przekazu emocjonalnego i artystycznego napisałem dość podobny tekst, znaczy dość, ale oczywiście nie kopię, ale po prostu to płynie z muzyki i powoduje, że człowiek, który jakby angażuje się w proces twórczy czy retwórczy, także potrafi stworzyć w miarę podobną piosenkę, ale ma możliwość, może korzystać z tego dorobku.
Mhm.
I gdybym ja na przykład nie sięgnął po tą piosenkę w wyniku jakichś tam okoliczności, to ona nigdy by w języku polskim nie powstała i nigdy by nie była przebojem, ale też innym ludziom nie sprawiłaby wiele radości, więc to jest fajne. Natomiast w przypadku piosenek polskich oczywiście też to można zrobić, ale jak słyszę nową polską piosenkę, to trudno, żebym ja za miesiąc, kiedy miała premierę, łapał się i robił jej i przypisywał sobie gdzieś tam, czy korzystał nawet No nie ukrywajmy, z sukcesu tej piosenki, tak, czy artysty.
Mhm. Mhm.
Więc to jest trochę inaczej. No, w branży muzycznej jest fajnie i to jest najciekawsza rzecz, że człowiek po prostu wydaje się w pewnym momencie, że już nic więcej nie może się wydarzyć, że już właściwie te melodie na tych harmoniach, które mamy już po prostu...
Co jeszcze można skomponować, nie?
I nagle gdzieś słyszysz, kurczę, znowu ktoś fajny numer zrobił i po prostu szał na całym świecie.
Ale wiesz, że ja zawsze się tak zastanawiam, skąd ludzie czerpią w ogóle pomysły na to, że wydaje się, że już wszystko powstało, wszystko zostało napisane, zagrane, a tu pojawia się coś nowego.
Tak. I nowe brzmienia, już myślałem, że my teraz pracujemy z tymi nowoczesnymi rozwiązaniami technologicznymi, są nowe brzmienia, już mówię, no już chyba nic więcej nie może. Sięgamy do tych brzmień, które gdzieś tam pojawiły się w latach 80., 90., które były na innych urządzeniach robione, które wydawało nam się, że są po prostu wręcz idealne, ale uda nam się to osiągnąć, ale nagle pokazuje się jakiś jeden czy dwa utwory, czy jakiś zespół, który nagle wyskakuje gdzieś ponad przeciętność, pokazuje, że można także w tej kwestii zrobić jakieś rozwiązania.
Mhm. Mhm.
No i to jest chyba właśnie cała, że tak powiem, przepiękna potęga muzyki i w ogóle pracy twórczej, że można funkcjonować w tym obszarze i czerpać z tego radość.
Mhm.
Nawet jeżeli są jakieś momenty, które powiedzmy sobie, nazwijmy tak, jak ja to mówię, na artystycznym stand-by'u, to one i tylko i wyłącznie prowadzą cię do tego, że znowu ruszasz w nowym kierunku, odkrywasz.
Musi być ten zastój, żeby później nastąpiło coś nowego.
Tak, no, w tym roku miałem takie doświadczenia właśnie z muzyką elektroniczną, którą pozwalam sobie raz za jakiś czas po prostu taką odskocznię, powiedzmy, takie eksperymenty zrobić. I w tym roku to był główny headliner u mnie, jeżeli się okaże. Pomimo tego, że co pewien czas staram się w miarę regularnie wypuszczać różne utwory gdzieś tam, które realizuję moje pasje muzyczne i moje marzenia, ale akurat w tym segmencie, powiedzmy sobie, udało się trochę lepiej niż w innych, tak?
Mhm. No tak, no bo szczerze mówiąc, jak szukałam informacji chociażby związanych z płytą swoją ostatnią 2k19, no to tam cały czas nawiązania właśnie do tych utworów, które na tej płycie są mocno elektroniczne, prawda?
Tak, tak.
Nie do takich, które gdzieś tam już wcześniej z tobą się mogą kojarzyć, czy do jakiegoś spokojniejszego utworu i tak dalej. Już w ogóle abstrahując, że ta płyta jest bardzo zróżnicowana, że każdy numer jest, mam wrażenie, kompletnie inny. To było celowe zamierzenie, że chciałeś i trochę tu, i trochę tu, i trochę tu?
Wiesz co, ja nie, czasami jak słucham, jak inni artyści czy inni twórcy mówią, że starają się w miarę koncepcyjnie podchodzić do płyty, żeby ona była spójna, żeby była po prostu taka jednolita, żeby był oczywiście jakiś przekaz, który artysta czy twórca chce zawrzeć.
Spójna. Mhm.
U mnie spójność równa się, że tak powiem, z przebojowością i z różną, że ja po prostu jakby...
Różnorodność. A. Mhm.
I teraz mogę nawiązać do pewnych obszarów z polityki. Staram się zwrócić uwagę różnych elektoratów <laughs> muzycznych.
A jednak. <laughs> Mówiłam, ta polityka się pewnie pojawi. <laughs>
I staram się właśnie zwrócić uwagę i jakby i Umacniać ten mój najważniejszy elektorat, ale poszerzać też możliwości dotarcia do innego.
Mhm.
No i tak wygląda jednak w muzyce.
Mhm. Czy... Mhm.
Tym bardziej, że ja jednak tego nigdy nie ukrywałem i nigdy nie będę tego ukrywał, jakby jestem tego zwolennikiem. Ja jestem jednak, powiedzmy sobie, z pewnym ukłonem w kierunku muzyki komercyjnej, tak? Czyli oczywiście potrafię, staram się eksperymentować w różnych gatunkach muzycznych, ale zawsze w każdych kompozycjach, zawsze w przejawach pewnej mojej działalności twórczej pojawia się ten pierwiastek, nazwijmy to, ukłonu w kierunku muzyki komercyjnej i masowej. Aczkolwiek co nie znaczy, że muzyka musi być w tym momencie jakby skompensowana tylko i wyłącznie do jakichś bardzo prostych harmonii i melodii, po prostu żeby była tylko do przytupywania czy do tańczenia, tak, do zabawy. Ona niesie sobą ten pierwiastek, ale nie do końca.
Mhm.
Niemniej jednak cała ta płyta była pod tym kątem przygotowywana, żeby tak na dobrą sprawę każdy z tych utworów przy zaistnieniu odpowiednich okoliczności mógł być większym lub mniejszym przebojem, tak?
Mhm.
Bardziej popularniejszym, o może tak, nie mniejszym, ale mniej lub bardziej popularnym utworem.
No i to się chyba sprawdza, bo jak wypuszczasz single, no to są przeboje.
Tak, wydaje mi się, że oczywiście tutaj zawsze jest to, czy on może być większy i czego my oczekujemy po utworze, który zagramy. Mieliśmy taki utwór teraz Doskozzza, który był takim utworem, to myśmy od początku wiedzieli, że on raczej w stacjach radiowych nie będzie prezentowany ze względu na różne okoliczności, ale wiedzieliśmy, że jest tak ciekawą propozycją, oryginalną i nietypową, że na pewno ten utwór odniesie sukces.
Mhm.
Pytanie jest tylko, jaka będzie skala tego sukcesu. No a skalę sukcesu można dopiero zauważyć oczywiście po popularności, chociażby tym, co wspomniałeś w social media.
No właśnie, ale pytanie, czym dla ciebie jest ta skala sukcesu? Czy to jest, nie wiem, 5 milionów odsłon, czy to jest 100 milionów odsłon? Stawiasz sobie jakieś granice w ogóle, czy...
Dla mnie skala sukcesu zawsze jest niewystarczająca.
Mhm.
Jest poniżej moich oczekiwań i zawsze tu spieramy się z moimi współpracownikami, bo oni uważają, o co ci chodzi, przecież wszystko tak, jak powinno być. A tutaj tak jak podchodzimy do tego, czy to w obszarze estradowym, koncertowym, jakimś logistycznym i w każdym innym, ja mam pewne oczekiwania i po prostu mierzę to przez pryzmat właśnie moich oczekiwań, w związku z tym nigdy nie jestem obiektywny w tej kwestii. Tak, wczoraj graliśmy koncert w Stodole i pytają mnie wszyscy, jak się bawi, jaka była zabawa, jak było i tak dalej. Ja mówię, ja jestem jedynym z najbardziej poszkodowanych artystów w Polsce, bo ja nigdy nie mogę wyjść i zobaczyć mojego koncertu z punktu widzenia obserwatora.
Mhm.
Ja muszę bazować na tym, co widzę ze sceny, a wtedy moja podzielność i uwaga jest skupiona na zupełnie czymś innym. Nie na odbiorze artystycznym mojego występu, tylko na tym, żebym ja po prostu był skupiony nad tymi elementami, na którymi zależy, żebym ja je wykonał podczas koncertu.
A masz coś takiego, że na przykład bierzesz, jak, nie wiem, gdzieś jest nagrany twój koncert zarejestrowany i później go oglądasz, analizujesz?
Wiesz co, robię to pod kątem, chociażby jeżeli zaczynamy czasy, żeby poprawić pewne rzeczy, bo teraz technologia dała nam takie narzędzia, że możemy z nich korzystać i ja wiem, że to jest duży oręż dla mnie.
Mhm.
Zauważyłem to podczas obserwacji koncertów innych artystów i to no, nie ukrywajmy, dużego formatu, jak oni wykorzystują to pod tym kątem, żeby próbować odwracać uwagę, przenosić uwagę i skupienie na różne elementy, które są istotne podczas koncertu, tak?
Mhm.
Same światła tego nie załatwiają, czasami trzeba użyć tego multimediów, czasami trzeba użyć jakichś innych elementów i my to robimy i poprawiamy właśnie oglądając. Ale ogólnie nie za bardzo lubię siebie oglądać, bo ja dostrzegam wtedy te elementy, które wiem, że nie powinienem robić, a jednak robię, na przykład w ruchach moich, w zachowaniach, w gestach i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
W związku z tym wolę to zostawiać innym. <laughs>
Wspomniałeś o tej technologii teraz i wspomniałeś o tej technologii przy robieniu płyt. No właśnie, jak w ciągu tych 25 lat, nie mówię, że sama muzyka, ale podejście do muzyki z perspektywy zawodowca, profesjonalisty się zmieniła. Czy fakt, że są te social media i tak dalej, i tak dalej, to pomaga dzisiaj twórcy, że możesz nagrać płytę korzystając może, nie wiem, z mniejszej liczby instrumentów, albo nie potrzebujesz do tego, nie wiem, tak wypasionego studia jak kiedyś. Nie, kompletnie nie mam o tym pojęcia, dlatego popraw mnie. Jak to wygląda? To się zmieniło bardzo?
No ja na przestrzeni tego no już długiego horyzontu czasowego mogę powiedzieć, że obserwując to, jak ja podchodziłem do chociażby procesu nagraniowego i w jakich okolicznościach nagrywałem, już nie mówię o tych wcześniejszych latach, gdzie sam ze sobą w pociągach woziłem magnetofon kilkuśladowy po to, żeby pojechać gdzieś i coś nagrać, tak?
Mhm.
Do tej pory mam w pamięci to, jak gdzieś tam targam ten magnetofon.
Mhm.
Ale później zawsze powiedziałem sobie, że ja muszę być w studiu nagraniowym, żeby wszystkiego przypilnować, bo każdy element jest ważny i ja muszę tam być w studiu. To teraz jest tak, że ja już jestem w domu. Nie muszę być w studiu.
Mhm.
Że my pozwalamy sobie na nagrania, przepraszam, żeby to nie zabrzmiało <laughs> zbyt infantylnie, ale korespondencyjne <laughs> wręcz.
No właśnie.
Czyli postęp taki, że nie dość, że mamy oczywiście świetnie brzmiące, nowoczesne teraz, przepełnione elektroniką i czasami to jest wyrzut w stosunku do artystów, że używają mało akustycznych, naturalnych, zagranych na żywo instrumentów, ale to pozwala nam jednak w tej technologii uzyskać pewne brzmienia, które kiedyś nie były możliwe.
Mhm.
Dwa, szybkość nagrania, bo teraz wiesz, nagrania jak wypuszczasz, to ono za miesiąc, za 2 miesiące już jest stare.
Mhm.
Kiedyś dostęp do nagrania był na tyle długi, że mogłeś spokojnie eksploatować nagranie przez 3 do 6, nawet 9 miesięcy. Teraz wydajesz jedno nagranie i za 2 miesiące trzeba wydawać następne, bo człowiek ma tak szybki dostęp do utworu, że on przez 2 tygodnie słuchając go non-stop, już dla niego już ono już nie To jest tak, jak ja nagrywam.
Tak.
Ja nagrywam piosenki, ja już nagrywam następne, oni mówią, czy masz świetną piosenkę? Ja mówię, ja już nie czuję tej piosenki tak jak przy procesie tworzenia, bo ja już ją tyle razy słyszałem, że ona już na mnie nie robi takiego wrażenia, jak na osoba, która słyszę pierwszy czy drugi raz.
Mhm. Wspomniałeś, że wczoraj był koncert, to te koncerty teraz przez grudzień trwają, prawda? Trasa jest.
Tak, teraz jeszcze jest trochę, wczoraj było dosyć, dawno nie grałem w Stodole, miałem okazję zagrać, było naprawdę chyba fajnie. Śledźcie social media, to będziecie wiedzieć, co się da. Natomiast my już kończymy te najważniejsze ośrodki w tym roku. Zagraliśmy naprawdę sporo, tam Bydgoszcz, Katowice, Poznań, Szczecin i tak dalej, i tak dalej, Kraków, Gdańsk i tak dalej. No i teraz chcielibyśmy z tym programem, który już jest przygotowany, spójny, dosyć fajnie wygląda, no, ruszyć w Polskę, więc przyszły rok, 2020, będzie dosyć kluczowy dla i tej płyty, i dla tych nowych moich jakichś eksperymentalnych też działań artystycznych, nagraniowych, estradowych, także zapraszam.
Mhm. Śledźcie social media, wszystkiego tam się dowiecie.
Tak jest.
Dzięki serdeczne za to spotkanie.
Ja tobie także.
Wszystkiego dobrego.
Wszystkiego dobrego, trzymajcie się.
Dziękuję pięknie, miłego dnia.
I tak jak to mówią, doskoza bez łupnięcia jest nie do przyjęcia.
<laughs> Tak, czytałam gdzieś o tym wczoraj.
<laughs> Pa. Dziękuję, pa.
<laughs> Dzięki.